To połączenie, które tu widzicie, lody z bekonem, to jest coś takiego jak połączyć ogień i wodę. Niby nie da się tego połączyć, a jednak daje to spektakularny efekt smakowy. Witajcie kochani, ja jestem MrKryha.
A ja Łuki siema.
I wspólnie prowadzimy kanał, który zajmuje się przede wszystkim szeroko pojętą tematyką ogólnospożywczą. A tym filmem kontynuujemy serię na naszym kanale, w której pokazujemy wam wszystkie nowości z sieciowych fast foodów. Tym razem zabieramy was na wycieczkę do Burger Kinga, gdzie zaprezentujemy wam absolutnie odjechaną nowość, czyli połączenie
Lodów z bekonem.
Dla naszych wszystkich widzów, którzy jeszcze nas nie subskrybują, zapraszamy do subskrypcji oraz do kliknięcia w przycisk dzwoneczka, tak aby przychodziły wam powiadomienia o naszych nowych filmach. Bardzo mile widziana łapka w górę dla zasięgu, tak żebyśmy dotarli tym materiałem do jak największej grupy osób. Totalnie odjechane, pojechane połączenie bekon plus lody. I lecimy. Woo! No i Szymon, już dojechaliśmy na miejsce lotem błyskawicy i składamy nasze zamówienie.
Tak jest.
A dzień dobry. A ja bym dzisiaj taką szaloną kompozycję chciał, ponieważ słyszałem, że lody z bekonem macie tutaj.
Tak, oczywiście, zgadza się.
No to bym dwa razy poprosił takie lody.
Zapraszam do ostatniego.
Pewnie, już jadę. Dziękuję. No tym razem o wypieszczone znowu nie poprosiłem.
Ale wiesz, lody z bekonem to raczej... Jak to ma być wypieszczone?
No nie wiem, no jakoś może będzie. No i mamy nasz paragonik. Słuchaj, Szymon.
10 zł za dwa lody z bekonem, tak?
10 zł za... Tak jest. To dużo czy mało?
Zobaczymy, jak będzie smakować, ale tym razem ja się spytam, czy masz suchara jakiegoś.
Przygotowałem małego suchara, to nasza taka tradycja zawsze na rozpoczęcie tego filmu, mówimy. O, jak fajnie, super. Wypieszczone widzę. Wypieszczone, bardzo ładnie, podoba mi się. Jeszcze tu...
O!
Ja nie mogę, jaka miła obsługa, dziękuję uprzejmie. Dziękujemy. No, jeszcze dostaliśmy za darmo napój, a to wszystkim tak dają takie napoje?
Widzisz, jeszcze napój dostaliśmy. A ja nie wiem.
A naprawdę jak miło, no jakby była taka obsługa w każdym Burger Kingu, no to oj by się jeździło.
Oj, by się jeździło.
Moi drodzy, jesteśmy już z naszymi lodami bekonowymi. Zobaczcie, jak to wygląda. Wygląda bardzo interesująco.
Ciekawie to trzeba przyznać.
Taka kompozycja sprawia wrażenie odjechanej. No nie ukrywajmy, lody plus bekon.
To jest ciekawe i dosyć zaskakujące połączenie.
Lody z polewą karmelową z dodatkiem bekonu, trzy składniki, tak więc raczej prosto i czytelnie powinno być, jeżeli chodzi o smak.
Niby prosto, ale jednocześnie skomplikowanie, bo bekon, lody.
No wiadomo, no połączenie, które mam nadzieję mnie zaskoczy, czas najwyższy na spróbowanie. Wy możecie sobie jeszcze pooglądać, jak to wszystko wygląda na przebitkach. Specjalnie dla Was nakręciliśmy oczywiście. No i co, Szymon, próbujemy, czas najwyższy na spróbowanie, czas najwyższy na spróbowanie.
No próbujemy.
Lody z bekonem, uwaga! No ta kompozycja to jest unikat.
Mamy tutaj słodycz, która przejmuje na początku kontrolę nad kubkami smakowymi, potem następnie automatycznie zostaje brutalnie zastąpiona poprzez intensywność słoność bekonu. Dodatkowo ten bekon sprawia wrażenie, jakby smakował jak skwarki. Mi osobiście coś takiego odpowiada. Mamy bardzo silne przełamanie smaków. Mamy coś takiego, jakby połączyć ogień i wodę ze sobą. Połączenie, które teoretycznie nie powinno dawać nic dobrego, ale tutaj w tym wypadku, mówię tylko oczywiście osobiście za siebie, mi to siądzie. Ale to jest moje zdanie, mi to siądzie, dlatego że mamy brutalną słodycz, brutalną, no powiedzmy dosyć sporą, i nagle takie przełamanie z kwarką. Ale to dziwne.
No powiem ci, że dzisiaj wyjątkowo mam odmienne zdanie.
Tak.
No bo w moim odczuciu smakuje to, wiesz, fajne, słodkie lody. Nagle właśnie ta brutalna słoność i jeszcze ten posmak spalonego bekonu. Nie wiem, mi to w ogóle nie siada. I powiem ci tak, warto spróbować, ale te połączenie jest dla mnie po prostu słabe.
Dla ciebie. Mi osobiście ono siądzie. Powiem tak, bekon smażony na fryturze. Zaraz możemy zabić tą słoność tym słodkim, czyli weźmiemy większy kawałek lodów łącznie z naszą polewą i zabijamy słoność bekonu. I w drugą stronę chcemy zabić słodycz, to bierzemy większy kawałek bekonu i przegryzamy. Możemy manipulować dowolnie smakiem, bawić się tutaj jak małe dzieci.
Powiem ci, że ja wolę jednak zostać przy samych słodkich lodach.
Tak, jednak.
Tak, jednak tak.
Zdecydowanie. Z jednej strony cena 5 zł, która nie jest wysoka. Jak za taką przekąskę, którą możemy spróbować jednorazowo, to nie jest duża kwota. Tak więc w razie niepowodzenia nie będziecie czuli się stratni.
Lepiej próbować to niż krewetki z McDonalda.
O, na przykład. Bo krewetki z McDonalda już były rok temu, a tutaj mamy jakąś taką nowość, której pierwszy raz widzę. Lody z bekonem. To połączenie, które tu widzicie, lody z bekonem, to jest coś takiego jak połączyć ogień i wodę. Niby nie da się tego połączyć, a jednak daje to spektakularny efekt smakowy. Moi drodzy, czas na podsumowanie naszej konsumpcji lodów z Burger Kinga za 5 zł. Powiem krótko, dla mnie spore zaskoczenie tym razem, jeżeli chodzi o stronę taką marketingową, to nie było żadnej reklamy wewnątrz lokalu, dowiedzieliśmy się o tym z fanpage'a Burger Kinga.
Ale tak to reklamy nigdzie właśnie nie było.
Nie było, nie było, nie rzucała się do 28 sierpnia.
A do którego są te lody?
Tak więc praktycznie prawie do końca wakacji. Można to spróbować. Jeżeli jeszcze nie próbowaliście, słuchajcie, 5 zł to nie jest dużo, żeby przekonać się, czy takie połączenie Wam będzie odpowiadało. Dla wielu osób będzie to po prostu odtrącające. To smakuje jak skwarki. Autentycznie jak skwarki, acz ja uważam, że to znajdzie swoich jakichś takich amatorów, bo to jest takie mocne przełamanie słodkiego ze słonym i takim posmakiem, no, czegoś na fryturze.
Ja ci powiem, że podsumowując ten odcinek, dla mnie zaskoczenia nie ma. Tak jak myślałem, no bekon i lody to nie jest połączenie dla mnie dobre.
Najpierw właśnie słodki, fajny smak lodów i później jest ten słony bekon z jeszcze tym posmakiem spalenizny, nie?
Mhm. Tak. Powiem tak, dla mnie, mi to odpowiada, dla mnie to było fajne i widzisz, fajnie, że też różnimy się. Dobrze, że tutaj...
Odmienne zdanie tym razem, tak?
Tak, zgadza się, zgadza się. Mieliśmy odmienne zdanie i to się oczywiście ceni. A wy jak oceniacie te lody? Próbowaliście już ich? Dajcie nam znać koniecznie w komentarzu pod filmem, a następnie wbijcie na naszą wielką rodzinną grupę Bojownicy Krychy.
Bojownicy Krychy!
11 tysięcy ludzi jest razem z nami. Zapraszamy serdecznie. Tam między innymi recenzja tych lodów przez naszych użytkowników zrobiona. Dziękujemy za fajną reckę. Nasz Instagram mrkryha, gdzie możecie znaleźć najnowsze zdjęcia tego, co akurat dla Was robimy. Obserwując tego Instagrama, macie pewność, że wiecie wszystko pierwsi. A my teraz, Szymon, żegnamy się z naszymi widzami. Trzymajcie się cieplutko. Taka ciekawostka, niczym Boxdel.
No dokładnie.
No ciekawostka niczym Boxdel, no. Tak więc na razie, cześć, trzymajcie się, łapencja do was leci, cześć.
Siema!
Wartości dobre, przekonany smak, tak.
Tak przekonany.
Cały czas, tu zobacz. Bekon w lodach jest.
I to na ekran końcowy, rozumiem.
Nie wiem, czy na ekran końcowy, bo to wieje.
No ale twój rap jest, no piękny.
Ale mój rap, uwaga, przekonany smak wartości dobrych tutaj. Zobacz, jak te lody z bekonem się pięknie komponują razem z tą przyrodą za nimi.
A skąd wiesz, że pięknie się komponuje?
No nie wiem, czy się komponują, no.
Jeszcze nie próbowałeś.
No wiem.